Equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
No witam. Ogólnie dawno nie nagrywałem, bo nie miałem pomysłu.
Whoever was here must have summoned the ghost with a cursed object.
Chciałem nagrać z Strzelowskim, ale okazało się, że on sobie nagrał jakiś Silversów w boxie, więc nagrywam sam.
Investigate it. Don't know what it's capable of.
Traktuję to jako zdradę. Yy... Znaczy też nie mówię, że hejtuję, jakby możecie sobie do niego wpaść, bo on tam nawet nie wiem. <clears throat> Żeby nie było, że hejtuję, nie? Yy, ogólnie jest update świąteczny, wielkanocny już od dawien dawna, ale oczywiście ja się spóźniam z nagrywami, z, nazgra- z nagrywkami jego. Yy, duchy chyba nie łapią mikrofonu, że, więc mogę się odzywać, bo nie wiem, jak to działa, ale ma takie coś włączonego, już się pewnie zorientowaliście jak yy, i widzieliście moje poprzednie filmy z Fazmofobii. Jak nie, to zapraszam, bo tam miałem już włączony czat, czat jakby, że muszę kliknąć, co chcę powiedzieć na przykład na Spirit Boxie, a nie, że mikrofon mi łapie, więc nie wiem, czy też tak działa z mówieniem. Nie wiem. Nie lubię tego. O, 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 rzucił czymś? Nie. Yy, tym rzucił. Yy. Termometr jak jest. Tu może być gdzieś jego pokój, czekaj. Dobra, lustra nie ma. Są karty tarota, ja się poduczyłem, tak, są karty tarota. Gdzie są jakie miejsca przekątnych przedmiotów na tej mapie, więc ja ogólnie trochę ogarniam. To może być jego pokój, bo tutaj albo ta, tam, bo tutaj czymś rzucił, ale mógł sobie tylko przechodzić, bo jak pod... <clears throat> byłem w stanie się zorientować po prostu, że na początku duch u mnie przynajmniej bardzo łazi po domu, a dopiero potem trzyma się swojego tego. Nie wiem, czy ja mam tak stać w miejscu, raczej nie, ale... Nie wiem, czekaj, czemu ja to wyłączyłem. Ale on to mógł zrobić też przez ścianę, z tego co wiem, czyli tu może być też jego pokój. Yy, w każdym razie... Serio, przestraszyłem się własnego cienia dosłownie. Ale świetnie w tą grę. Ja oczywiście niedawno nie grałem, więc mam, miałem lekką przerwę od tego. Dlatego jakbym grał słabo, to od razu mi możecie... Znaczy właśnie nie możecie mi pisać, bo ja wiem, że gram słabo, więc nie... Nie musicie mi tego jeszcze wypisywać w komentarzach. Okej, jaka temperatura? Nie no, to chyba nie będzie tu. Chociaż lekko spada. Ale nie no, to na pewno nie będzie tu moim zdaniem. Mogę zrobić zdjęcie tego przedmiotu. Tu gdzieś jeszcze rzucił. Daj mi... Daj mi to. Trochę się cykam, bo zapomniałem, jak się w tą grę grało.
Te świetliki mi oświetlają, więc jak wchodzę do pokoju, to przynajmniej nie ma aż tak ciemno. Eee, słyszałam, że czymś rzucił, ale chyba tą piłką. Tu jest zimno? Mrygało światło tutaj. Totalnie zapomniałem, jak się gra w tą grę. Eee, czy tu spada? Nie no. Lekko spada, ale chyba zaraz przestanie. Tak do piętnastu tu sp- Albo? Albo? Tak, to jest to. Yy, sto procent to jest to. Dawaj mi czujnik. Tutaj. Montujemy. Okej. Teraz tak. Um, krucyfiks sobie zaniosę do tego po, po pokoju. Od razu go tam chyba nawet położę, bo sobie dwa sobie już kupiłem. Znaczy, krucyfiks. Dwa patyki taktyczne. Znaczy, tak, czemu ja do, do każdego słowa muszę dodać słowo taktyczne? Nie wiem, nie pytajcie szczerze. Po prostu już mam. Yy... Chyba sobie kupię właśnie więcej czujników ruchu, bo mi się przydały. Yy, w ogóle, gdzie jest bez korki, gdzie są? Korki są na dole. O, czujnik ruchu załapał. Yy, pójdę z tym. Sól chyba wezmę. Teraz jak podblokowałem sobie te rzeczy wszystkie, yy, to już mam takie większe pole do popisu, że tak powiem. To jest włączone? Tak, to jest włączone. Yy, mam dużo to. Jak mam powyżej pięćdziesiąt, pięćdziesiąt procent tego yy, stanu psychicznego, to z tego co wiem, jest bardzo mała szansa, że bardzo mała, albo nawet znikoma, że rozpocznie hunta duch, więc no jest dobrze. Co by teraz tu wziąć? Sól na razie wezmę. W ogóle, czemu ja chodzę z latarką? Pogoda jest. Yy, czekaj, zdjęcie przeklętego przedmiotu. Sól. Myślałem, że zgasił światło. Yy. O!
Po czym to było? Pod J? Ta. Yy, wpisy ducha. W ogóle, jak się zbugował ten krucyfiks. Jeszcze raz go tu położę. No. Na tym dywanie się buguje. Ja się boję, że on się zaraz zapadnie pod mapę, więc tu go położę. To jest aparat sól. Eee, tutaj jedna. Tutaj druga. Jest już chyba pusta. Eee, co to jest? Podczas polowania uzyska średni poziomu. Oho. Czujnik ruchu. Pójdę teraz z projektorem D O T. O, o, o! W depu. Trochę dziwnie, ale w depu. I tu też w depu. M F pięć chyba nie ma, tak szczerze mówiąc. Yy, yy, ultrafiolet sprawdzę. Nie widzę kroków, ale ogólnie to kroki to rzadko ja widzę. Mm, nawet nigdy chyba nie widziałem kroków jeszcze. Nie wiem, czy to od soli się tylko nie widzi tych kroków, ale nic mi to tak szczerze nie robił ten duch. On bardzo mało chodzi w interakcję. Czy, czy nie będzie ten taki najbardziej znany? Po prostu widmo? Tutaj nic nigdzie... Nigdzie nic nie widzę, by się przydało w ogóle kogoś znaleźć od hajs. Nic, nic, nic nie widzę, naprawdę. Jak coś usłyszę, że... że... Nie lubię takich rzeczy. Jak coś z ten, jak coś usłyszę, że coś zrobi albo coś, to takiego, to po prostu sprawdzę, ale na razie wydaje mi się, że nic nie robił. Mm, zacznijmy od tego.
Tu nie zdążyłem zrobić zdjęcia. Eee, M F pięć, M F pięć jest? M F pięć nie wyłapało. Jest jakieś małe coś. Jest małe coś. Eee, no nie, wydaje mi się, że może być M F pięć, ale nie mogę wyłapać. Eee, zaczynam się lekko cykać ogólnie. No to było tylko straszenie, ale... Dobra. Eee, mroźne temperatury. Demon to raczej nie będzie. Mroźne temperatury i wpisy ducha, okej. Wskazuje trochę na demona, ale nie... Wydaje mi się, że to nie jest on. Ponieważ demony są e, no, bardziej agresywne. W ogóle wrzuciłem aparat zamiast zrobić zdjęcie, ale jestem świetny. E, dobra, będę musiał zgasić światło, żeby to sprawdzić. Czy jest tu widmowa kula? Czymś rzucił? No nie widzę tej widmowej kuli ogólnie. Czym on rzucił? Czymś rzucił. Nie wiem, czym rzucił. Ja mam tutaj krótko ogólnie. Więc Hunta się nie obawiam. Znaczy, obawiam się, ale... Ech, yy, czym rzucił? Nie wiem, czym rzucił. Coś to na ultrafiolecie. Może... Tu gdzieś może. No nie wiem. On zaczyna być coraz bardziej aktywny. I to mi się coraz bardziej zaczyna nie podobać. Yy. Nie wiem, co jeszcze sprawdzić. Jeszcze mogę sprawdzić tego. Co zrobił? Coś zrobił. Coś zrobił. Coś się zrobił. Drzwi te. Zapalił tu światło. Nigdzie nic nie widzę. Myślę, że ultrafiolet nie będzie, ale już takiego, już z takiego doświadczenia wiem, że, że może być nawet ten. Bo co to za dźwięki są dziwne? dwanaście minut nagrywania. Mm.
Przy drzwiach. Wydawało mi się, czy D O T S, projektor D O T S go wykrył? Może. O! Krople tylko. Zamknął. Wydawało mi się, że zamknął drzwi wejściowe, ale coraz bardziej, coraz bardziej... O, wyszedł to. Coraz bardziej tu jest niebezpiecznie. Nie ma. No nie widzę. Ale on tu jest na pewno w tym pokoju, dobra. Jestem w pokoju, nie reaguję. Nie, nie chcę, nie chcę nic zrobić ogólnie. E, tu rzucił tą kostką. Też nic... Nic, no dosłownie nic się nie dzieje. Projektor D O T S też raczej nie jest, bo by było widać, jak używa tego. Jeszcze raz wibrowa kula może? Już tak. Spieprzy krótko i tyle. No nie widzę. No nie no. Moim zdaniem może być to faktycznie M F pięć. O.
Ale no, no nic właśnie się nie da wykryć tym. O czymś zapomniałem, no bo wpisy ducha są. To mi się udało. Nic mi się nie, nie udaje wykryć. Czy w ogóle... Czy w ogóle projektor D O T to jest ważny? Nie, można w ogóle wykluczyć go. M F pięć. Widmowa kula chyba też nie ma, na sto procent. No to zostaje tyle. Demon to znaczy no nie jest Moroi albo Uda. Spirit Box. Jakby nie było go, to by była Uda. Na pewno, no bo demon to na sto procent nie jest. Ultrafioletu wydaje mi się, że też nie ma. Ale no nie wiem. No. Dobra, zostawmy ten wykreślony ultrafiolet, już trudno. Może uda się coś wykryć na tym. Czujnik ruchu. Trzy gwiazdki, trzy gwiazdki, to usunąć. Trzy gwiazdki, to też trzy gwiazdki. Jak dobrze się uda, to uda. Uda e, M F pięć. Nie myślę, że to będzie to. Łudy są trudne do znalezienia. Łuda nie zacznie, nie zacznie atakować, jeśli w pobliżu są ludzie. Okej. To by się zgadzało. Jest na pewno jeszcze Moroi. Moroi cierpią na ochotę, Spirit Box. No nie wiem. Mm, jeszcze jedna sól. Miśkę wrzucił. Mm. Nie wiem, czy ja czekam na jakieś magiczne wyjęcie. Dobrze, czekam. Aha.
Wszedł w to. No, wszystko już nie zostawiał, nie? Czarnych nic. I już to takie mega żół... żmudne się robi dosłownie. Łudy są ciężkie do znalezienia, może faktycznie to pasuje do tego, ale jak robię to na logikę, to zawsze będzie to... Jest! Było! Odpowiedział. Czyli to jest Spirit Box, to jest... Czyli to jednak Moroi jest! Spirit Box i Significant Novel Coś nie znalazłem, co prawda, ale już nie będę. Zobaczyłem Moroi, zobaczyłem. Teraz tak. Jak to nie będzie to, to ja nie wiem, gdzie coś się sprawdziłem, ale no sto procent było wszystko dobrze. No i jest, no jest!
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Weź sobie tego ducha. To ja nie dałem, ale premia za śledztwo, nagrody, dowód w postaci kości też nie, zdjęcia dwadzieścia pięć dolarów, tylko przecież dużo ich narobiłem. Dobra, nie wiem. Nie, no ale dobrze było teraz, wreszcie się <laughs> udało. No, dwadzieścia minut odcinka myślę, że starczy, bo pewnie tak nikomu będzie, będzie się chciało tego oglądać, więc mam nadzieję, że się spodobało.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
W ogóle inny lobby jest. Yy, no i cześć.